Kontrowersje, rzut karny, wściekły Vinicius grożący odejściem, przepychanki na koniec meczu i przede wszystkim świetne piłkarskie widowisko. Po prostu El Clásico. Zapraszamy na szybkie podsumowanie. Zostaw follow, żeby być na bieżąco z najnowszymi piłkarskimi newsami. Królewscy zaprezentowali się fantastycznie, a wynik 2-1 to tak naprawdę najmniejszy wymiar kary dla Blaugrany. Kapitalne występy zaliczyli Mbappe, Bellingham oraz Vinicius, który stracił panowanie nad sobą po decyzji Xabiego Alonso o zmianie. Według relacji ekspertów chwilę później z ust Viniciusa padły słowa: "Zawsze ja, odchodzę z drużyny, lepiej odejdę". Pod koniec spotkania doszło też do spięcia między Carvajalem a jego reprezentacyjnym kolegą Laminem Yamalem, któremu obrońca Realu zasugerował, by mniej gadał. Młoda gwiazda Barcelony zareagowała impulsywnie, co doprowadziło niemal do bójki między nim a Vinim. Po końcowym gwizdku nie zabrakło jeszcze drobnych uszczypliwości w social mediach, ale to właśnie one tworzą ten niepowtarzalny klimat El Clásico. Dajcie znać w komentarzach w skali od 1 do 10, jak oceniacie ten mecz.